Wrzuceni są w świat i wrzuceni są w siebie, o, wszyscy pod niebem. Czy będziesz żył tak jak Pan lub gdzieś pod płotem i sam? O, tego nie wiesz. Czy będziesz żyć pośród gór, czy może miast wielkich mur zasłoni je, wrzuceni w siebie. Jak wielki pożar jest świat, co wiecznie trawić się ma, od nieba aż po ziemię. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, jak wielka rzeka wpłyń i uratuj mnie. I wciąż poznają ten świat, poznają gwiazdy i ziemię, o, wszyscy pod niebem. Czy poznasz świat lejąc łzy, czy w zgodzie z nim będziesz żyć, zależy tylko od ciebie. Czy będziesz stąpać po dnie lub z głową w chmurach we śnie, o, wrzuceni w siebie. Choć wiecznie płonie ten świat, to w sercu wierzę, że ja, o, już się nie zmienię. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, jak wielka rzeka wpłyń i uratuj mnie. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, jak Wielka rzeka, płyń i uratuj mnie. Oj ty rzeko, oj rzeko, czemuś ty niepełna? Oj luli, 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 czemuś ty niepełna? A jakżeż mnie pełno być? Ludzie chodzą wodę pić. Oj, luli, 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 ludzie chodzą wodę pić. Ludzie chodzą wodę pić, Jasienko konia poić. Oj, luli, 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 Jasieńko konia poić.
Jasieńko konia poić, Kasieńka ogień gasić. Oj, luli, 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 Kasieńka ogień gasić.
To były nasze solistki Karolina Mikoda i Jasia Kubik. Te utwory były prezentowane na wiankach tegorocznych, więc pomyślałem, że szkoda by było, żeby ich nie powtórzyć, bo są piękne. Natomiast jest druga świetna informacja. Przyjechał agregat. Brawo dla gminy! Także władze gminy zawsze są z nami. Cieszę się bardzo. Natomiast, żeby agregat zadziałał, niebieska Mazda, która ma na początku SCZ w rejestracji, musi niestety odjechać, żeby agregat nam tam mógł stanąć i się uziemić. Więc właściciela niebieskiej Mazdy z SCZ na początku tablicy rejestracyjnej zapraszamy tam, żeby można było.